Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na MINESERWER kropka P L. Jesteśmy na trybie R P G i nagramy sobie Master Questa. Ja już się przygotowałem, napełniłem sobie rubiny, mam cztery sztuki, mam również kuszę, ostrze Tyraela, troszeczkę strzał, jak widzicie miksturek dosyć sporo. Miksturki sobie zakupiłem na Warp Portale. Tutaj są trzy N P C-ki i można sobie u nich kupować miksturki. Ktoś z was pytał mnie w komentarzach na temat stakowania miksturek. Nie odpowiedziałem, ale odpowiem wam na odcinku. Jak kupujecie pojedynczą, to jej nie zestakujecie. Załóżmy, o patrzcie, tu mam dwie pojedyncze. Ja ich nie, nie jestem w stanie połączyć, nie da się. I nie będziecie mogli, jak kupicie pojedynczą. Ale jak kupicie na przykład dwie sztuki, to już możecie swobodnie stakować. Tak jak widzicie, tu mam trzydzieści dwa, tu mam jedenaście, mogę to połączyć. Pyk i gotowe. Tak to działa. No to jest taki, taki minecraftowy bug, który możecie śmiało wykorzystywać do łączenia potek znacznie przyjemniej. Wiadomo, te potki tutaj yy, są już najcenniejsze na drugi poziom, znaczy drugi poziom leczenia. Dobra, ja ich mam dość sporo, więc mogę się już przygotować na wyprawę, to mm, może znajdę, hmm, może znajdę... Idzie ktoś na Master Questa? Wiem, że będzie spam. Warp, yy, wehikuł. No, dobra, nieważne, ja już tam idę. Mam nadzieję, że będę pierwszy i nie będą przeszkadzać nam. Kurde, idę kupić dźwignię, bo znając życie nikt jej nie kupi. Dobra, warp, kowal. Ile mamy kasy? Balans. Ile mi tam zostało? sto dziesięć tysięcy, tak? Tak. No to jeszcze jakaś kasa jest. Dobra, nie tutaj. Tu obok. Mm, kupujemy dźwignię. Warp wehikuł. I spróbujemy wykonać tego questa. On jest masakrycznie trudny. Jak ja oglądałem, jak gracze go wykonują, to każdy pada. Bezwzględnie każdy pada po kolei. Eee, jak to to działa? O, patrzcie, tam już na widowni jest pełno ludzi. Mm. No dobra, ja za chwilę zacznę ro- robić tego questa. Jedną rzecz zmieniłem tutaj i to jest, zmieniłem na bardzo, na wielki plus. Mm, jak widzicie tam władcy demonów, to oni już się nie będą spawnić. Ja go zabiję tylko... Mm, chociaż nie, no nie, niepotrzebnie bym to prezentował. Dobra, ja mimo wszystko go zabiję. Mm, G M C. Zabiję go, a później sobie zrobimy tego questa. Mm. A, zbugowałem mi się mikstureczki. Yy, dobra, szybko, enchant, sharpness.
Generalnie nie ma szans, żeby wam się tutaj zrespiło więcej niż jeden e, taki szkielet. Ja to już e, zoptymalizowałem, tylko akurat ten jeden musiałem go dobić, bo przed chwilą przeładowałem pluginy. E, generalnie zawsze tutaj będzie maksymalnie jeden siedział. Mm, jak będzie więcej, to oni automatycznie będą ginąć, będzie się respił kolejny, więc e, jest ten quest do zrobienia. On jest i tak mega trudny, ale, ale będziemy próbować go wykonać. Ok, ja mam wszystkie swoje przedmioty. E, mam sporo demonicznych mm, rubinów. Przygotuję sobie też tutaj tą wajchę i potki leczenia. Łódk sobie dam tu. Jest nas trzech, czterech, super. Dobra, dam im, kurde, pięciu. Wypad, ja tu robię questa, nie ma, mnie to nie obchodzi. Ja tutaj zapłaciłem za bilet, ja was zaprosiłem, ja go robię. <laughs> To nie wiem, ktoś nie robi, trudno. Eee, masz, Dragon, użyj dźwigni. Kurde, nie, nie, nie! Nie, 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 klikaj. Fuck! A, pomocy! Za szybko, dobra. Lecimy z koksem. Wszyscy się teleportowaliśmy. A, ale leją. Jak widzicie, życia się traci bardzo szybko. Dobra, leczymy, leczymy. Jak tam pozostali członkowie? Marcel żyje. Tam już jeden zginął. I tam też zginął. Kurde, słabo, słabo. Yy, długo się nie utrzymali. A właśnie, tu trzeba trochę też skakać, bo buty nam się będą psuły, jeśli będziemy stali w miejscu i nie będziemy skakać. O kurczę. Jak nasze buty... O kurde, jak nasze buty strasznie źle wyglądają, zobaczcie. Dobra, muszę szybko poskakać. Bo tutaj się naprawdę dostaje bardzo dużo obrażeń. O, Marcel wyleczył, spoko. Jak buty? O, leczą się, dobrze, dobrze. Trzeba mieć to na uwadze. Albo trzeba walczyć bez butów, albo mieć na uwadze, żeby skakać i co jakiś czas leczyć sobie te buty. To jest naprawdę trudniejszy quest. Master Quest jest naprawdę trudnym questem. Lecimy z koksem. Ale da się, jak widzicie. Trzeba na spokojnie to wziąć bez nerwów. To jest moja pierwsza próba tak naprawdę zrobienia tego questa. Wcześniej patrzyłem tylko, jak gracze go robią. Dobra, leczymy, leczymy. Jak tam Marcel? Żyje. Jakiego szkielet? Też ma tysiąc siedemset. To jakoś lecimy równo w sumie chyba. Nawet mam przewagę. Jak nasze buty? Super. No jak widzicie, quest nie jest jakby łatwy, ale nie jest też... Czy mi się wydaje, czy ktoś tutaj robi questa? Nie, to Anihilator, dobra. Jak macie taki na czacie informację block placed, to znaczy, że e, ktoś zaczął robić questa na anihilacji, albo jeden, no, albo zwykłą anihilację, albo Master Quest. E, nazwałem to Master Quest, ponieważ nie daliście jakichś za bardzo ciekawych tych nazw questów. E, a chciałem tego, a i tak potrzebowałem znacznie szybciej nazwę tego questa, więc roboczo dałem Master Quest i chyba tak zostawię. Na, najprawdopodobniej na pewno w sumie. O kurczę, leczymy, leczymy. Trzy serduszka.
Tutaj nie można panikować, trzeba spokojnie do tego podejść. Kurczę, on ma tysiąc osiemset życia? Jakim cudem aż tyle? Miał chyba tysiąc sześćset. Czy on się jakoś uleczył? Ja mu nie dawałem leczenia. Jak tam, Marcel? O kurde, tam jest jeszcze jeden. No jakbym zrobił tego questa, że mają cztery osoby go przejść, to to by było już masakra, to to by był hardcore totalny. Eee, dobra, próbujemy, próbujemy dalej. O, dzięki Marcel. Różka na błogosławieństwo naprawdę dużo daje, zawsze to jest e, nieśmiertelność na kilka sekund. No i leczenie, leczenie, bardzo fajne leczenie. I ona nas też sprawia, że jesteśmy nasyceni. Zobaczcie, mam teraz pełny pasek głodu, mimo że byłem głodny, przyszedłem tutaj bez żarcia. O, trochę się uspokoiło, mi się wydaje. Czyżby się na Marcela przerzuciły? No nie wiem, ale dobra, jesteśmy w jednej trzeciej drogi e, do końca. Ojej, oj. Dobra, leczymy, leczymy. No i dobra, i ogień. No i prawie połowa za nami. No nie wiem, ja naprawdę wierzę, że uda mi się zrobić tego questa i szczerze mówiąc nie wydaje mi się to nawet jakieś super trudne. Chociaż jak patrzę, jak tutaj teamy przychodzą, to giną bardzo szybko. Ja co prawda mam też już spoko ekwipunek, więc w diaksowym ekwipunku jest znacznie łatwiej. Jak ktoś przychodzi w żelaznym czy tam w złotym, to szanse są marne. O, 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 no było niebezpiecznie. Czy Marcel przeszedł questa? Przeszedł. A, pomagać mi próbuje, ale nie potrzebuję w sumie tej pomocy. Ale chociaż widzicie, że da się pomóc komuś. Jeśli już przejdziecie, nie musicie od razu brać nagrody. Ktoś wam może wspomóc. Teraz było niebezpiecznie, ale... Okej, wyleczeni. I kończymy. Prawdę mówiąc, jak już się wyjdzie stąd, to chyba jest nawet trochę prościej. Tam, gdzie Marcel atakuje. Ojej, jedno serduszko miałem. Było niebezpiecznie. Było niebezpiecznie. Ale sto czterdzieści życia, dobra, to już jest kilka strzał. I, i kończymy. Kończymy to spotkanie. Tak, jest skończone. Wajcha się zwolniła. No i wracamy po nagrodę. No teraz prosta sprawa. Oczywiście można by było tutaj komuś pomóc, ale po co? Teleportujemy się. Jesteśmy w pokoju z nagrodami. No i przeszliśmy Master Questa. Pokazałem wam, że się da. E, a skoro się da, Marcel dał radę, ja dałem radę, to wy też macie szansę dać radę. E, tak więc próbujcie. Ten quest jest niewątpliwie znacznie trudniejszy niż zwykły Anihilator. Master Quest jest trudniejszy. W przyszłości na pewno, nie wiem, zrobię jakieś inne mechanizmy, które będą bardzo Widowiskowe, ponieważ tak jak widzicie, tutaj jest widowisko i gracze oglądali, jak walczyliśmy. O, brawo, banan. Bara, banan buty. O, nie skakałem, tak, moje buty pękły. Zapomniałem o skakaniu, zlekceważyłem to, ale wy będziecie teraz pamiętać, aby skakać. Mnie jeszcze na buty stać, bo sobie będę w stanie kupić nowe. Mam ponad sto tysięcy. Eee, no, zwój kosztuje w sumie tyle samo co buty, więc wyjdę na zero. Ale wy pamiętajcie, trzeba tam skakać, bo przedmioty mogą paść. Ewentualnie możecie iść bez butów i też powinniście dać radę, jeśli macie spoko sprzęcik. Okej, ja sobie wybiorę zwój jakiś, nie wiem, wszystko mi jedno w sumie, który. Wybiorę ten. Pyk. No i zwój zdobyty. Mm, zwój tutaj, zwój chowam. Poszedł, poszło mi pół staka miksturek, jak widzicie, więc yy, no całkiem przyzwoicie myślę. Mm, I co jeszcze? Mm, jeśli chodzi o skrzynię, mogę wam jeszcze zaprezentować co nieco o skrzyniach. To będzie taki dość krótki odcinek, kilkunastominutowy, ale, ale chciałem wam tylko pokazać, że Master Questa da się przejść. Jego tutaj można podjąć u kapitana, przypominam, on tutaj sześćset dolarów kosztuje podróż. Master Quest, tu macie opis, możecie poczytać. Jak wpiszecie warp widownia jeden lub widownia dwa, to będziecie mogli oglądać, jak ktoś robi Anihilatora lub Master Questa. A tymczasem idziemy tu koło Stefana. Tutaj on będzie mieć swoich pomocników, on też będzie miał jakby klucze na sprzedaż, ale tu będzie pomocnik jakiś i u niego będą dostępne właśnie klucze do otwierania skrzynek. Tutaj macie tak przykładowo, jak to ma wyglądać. One są na razie niedostępne, tutaj macie też informacje, obecnie skrzynie są niedostępne, więc to jest tylko podglądowo. Tak będą wyglądać klucze, a tak będą wyglądać skrzynki. Macie dokładny opis, co można ze skrzynki wydropić. To jest taka najbardziej podstawowa skrzynka i jak widzicie, większość y, szans to jest drop jakiejś zwoi na bossy. Oprócz tego jeszcze jakieś nie, nieznaczne są przedmioty ekwipunkowe i można też znaleźć fajerwerki, sześćdziesiąt cztery sztuki. To są takie śnieżki, które wam prezentowałem w ostatnim odcinku z trollowania, którymi można rzucać i one wybuchają. E, prócz tego jeszcze tam coś było na pewno. Był zwoje naprawy, były... E, o, Gwiazda Anihilacji. Jest tylko jeden procent, bardzo mało, ale Gwiazda Anihilacji kosztuje w sklepie trzy i pół tysiąca. No więc myślę, że to też jest jakaś taka gratka, która gdzieś jest jakby wartościowa. Ta skrzynka będzie najtańszą skrzynką. Ja jeszcze zobaczę, w jakiej formie będę wam je oferował. Czy one będą jakby w formie... Hmm, w formie wymiany jakichś przedmiotów, czy w formie zakupu za dolary. Pomyślimy. Jeszcze, jeszcze to wyważę. Na pewno, na pewno wam dam znać. Na pewno będę w stanie musiał, znaczy na pewno będę musiał przygotować więcej tych skrzyn, więcej rodzajów, lepsze skrzynie dla wyż-, wyższopoziomowych graczy, ponieważ to jest taka dla no, podstawowych graczy, średnich graczy. Ciekawe rzeczy można z niej wydropić. Te fajerwerki, myślę, takie for fun też jest całkiem spoko sprawa. Mm. Jednak, jednak ona nie oferuje jakichś takich przedmiotów przekozackich. Będą na pewno lepsze skrzynki, droższe skrzynki, yy, no ale to na pewno w przyszłości wam zaprezentuję, kiedy to już będzie gotowe. Na chwilę obecną ja się z wami żegnam. Chciałem wam tylko tego Master Questa pokazać, yy, no i krótko o tych skrzynkach. Tak więc dzięki serdecznie za obejrzenie tego, do usłyszenia, trzymajcie się, już wkrótce kolejne odcinki. Yy, jeśli chodzi o inne serie z innych serwerów, wkrótce również powstaną, tylko jeszcze chciałem doszlifować te skrzynki. Póki będę robił e, te skrzynki na tym serwerze, póki ich nie ukończę, to będę nagrywał stricte na R P G. E, na innych serwerach się jakoś tak specjalnie koncentrować nie będę. Trollowanie na innych serwerach niż MineSerwer już wkrótce, tak więc do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam was cieplutko, pa!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!